Pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszamy Ducha Świętego. Przyjdź Boże, przyjdź Duchu Święty. Wypełnij nas całych, żebyśmy we wszystkim pełnili wolę Bożą. Dzisiaj mamy Ewangelię dosyć trudną, bo mówi o wyproszeniu Pana Jezusa. Otóż Jezus uwolnił człowieka, w konsekwencji złe duchy weszły w świnie. I teraz pasterze zaś uciekli i przyszedłszy do miasta, rozpowiedzieli wszystko, a także zdarzenie z opętanym. Wtedy całe miasto wyszło na spotkanie Jezusa, a gdy go ujrzeli, prosili, żeby odszedł z ich granic. Jezus zrobił dobro, uwolnił człowieka, którego cały czas się bali, który był opętany, który był postrachem całego miasta. Ale kosztem tej wolności było to, że stracili majątek, dwa tysiące świń. Potężny majątek. I w naszym życiu też niestety dosyć często mamy taką kalkulację, bo wiemy, że wolność kosztuje. Albo zachowam autonomię i coś stracę, albo nie zyskam, albo wejdę w jakiś układ, no i będę już więźniem tego układu. Jak często to się, to się zdarza w pracy, że mamy okłamać, że mamy na kogoś nagadać, że mamy wejść w jakiś układ, w którym będziemy wrogami kogoś albo sprzymierzeńcami kogoś, a jak nie wejdziemy, to nas zniszczą, to nas obgadają, to będą fałszywe oskarżenia i stracimy pracę. Jak stracimy pracę, to będzie problem z kredytem i tak dalej. To są wszystko historie, które dobrze znamy. W momencie ktoś coś ci nakazuje, ty tego nie zrobisz i jesteś od tego momentu niszczony. Niszczony, aż zrównają cię z ziemią. To są sytuacje, w których ludzie giną, tracą życie. Jak popatrzymy na świętych, jak popatrzymy na księdza Blachnickiego, jak popatrzymy na księdza Popiełuszkę, giną. I to nie tylko księża. Takich przykładów w historii jest mnóstwo, jak ją czytamy. Natomiast pytanie i zmaganie, które mamy, ono staje co rusz przed naszymi oczami. Wejść w wolność czy wygodne życie? Wygodne, ale będę związany. I to są dramaty, które mamy. Dramaty, w których nie chcemy nikogo oceniać, a jednocześnie polecać się Bożemu miłosierdziu. Wolność kosztuje. Bóg nas uwalnia, ale jest tego jakiś koszt. Bardzo często.
Błogosławię wam, abyśmy wybierali Jezusa, aby każdy z nas w różnych momentach powiedział: nie chcę tego, bo chcę być wolny. Chcę być człowiekiem, który nie jest osaczony, nie muszę czegoś, bo w Chrystusie mam wolność. Miejcie piękny dzień i przyjmijcie błogosławieństwo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Poniżej Mocni w Duchu, modlą się z nami, śpiewają. Zapraszam, kliknijmy na ten teledysk, też dajcie kciuk w górę, może komentarz, aby ta informacja się rozszerzała. Wszystkiego dobrego, pięknego dnia.